Siemano, widzowie, z tej strony ja sam, a to kolejny odcinek z serii Zwyczajna Przygoda. W dzisiejszym odcinku będziemy wyruszać do Netheru ze względu na to, że znalazłem podczas wypadu do kopalni, który ogólnie wypad do kopalni i to, co robiłem między odcinkami, dostajecie teraz.
No więc widzicie, między odcinkami trochę porobiłem i no nie powiem, zajęło mi to ponad 1,5 godziny. I mimo wszystko i tak uważam, że to całkiem szybko. Nasza mała, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, osada <laughs> się rozrasta coraz bardziej, coraz bardziej, idzie przemy do przodu. Tutaj aktualnie chciałem wam na szybko pokazać, że mamy pierwszą budowlę przygotowane, zaczynam zbierać materiały, żeby już może w następnym odcinku, jak dobrze pójdzie, żebyśmy zrobili pierwszą budowlę, mieli pierwszy budynek jakiś własny, żebyśmy nie mieszkali ciągle w takiej drewnianej szopie. Jak widzicie, widać moje ciało, tak, w końcu to, co miałem dograć, to dograłem, więc wszystkie mody... Nie, wiem, że tu się nie wyświetlają chyba wszystkie mody, ale mniej więcej plus minus. Tutaj macie wszystkie moje mody. I na tym modzie będziemy się niedługo też skupiać, bo znalazłem spawner pod ziemią. Dzięki czemu będziemy mogli zrobić farmę expa i enchantowanie będzie trochę łatwiejsze, chociaż nie powiem, muszę wam się przyznać, że jak pewnie też widzieliście, mamy Silk Touch i Fortunę na diamentowych kilofach, więc jest naprawdę dobrze. Jak widzicie, złote płytki są, więc teraz zostało nam zrobić tylko portal i wskoczyć szybko do Netheru. To nie będzie długa wyprawa do Netheru w dzisiejszym odcinku, bo jak już mówiłem, ja się nie śpieszę z Netherem, ze względu na to, że często się tam wywalam. Moim głównym celem jest znalezienie po prostu zwyczajnie, jak to się nazywa? Soul Sandu. Padło mi przez chwilę z głowy.
Dobra, taki niedokończony trochę, bo zabrakło jednego bloku, ale ważne, że działa. Więc ruszamy. Oby nam się zrespił Soul Sand gdzieś niedaleko, bo to, jak wiecie, zawsze ciężka sytuacja. Oznaczymy sobie powrót z waypointem na szybko, żebyśmy się przypadkiem nie zgubili w przyszłości. I za pomocą M-ki teraz możemy zobaczyć, że no zbyt szybko do tego Soul Sandu nie znajdziemy, niestety. Aczkolwiek widzę, że jest tutaj dużo kwarcu, co mi się przyda w niedługim czasie. Aha. Piglin się kąpał w lawie. Ponieważ będę chciał sobie na tym expić jak najbardziej. Mimo farmy expa, którą może nawet w dzisiejszym odcinku da się zrobić, jak zostanie nam czasu po wyprawie do Netheru. Jak widzicie, miałem nadzieję na szybki Soul Sand, ale jak zwykle Nether daje mi popalić. Fajnie się respią w sumie te mopki, całkiem, całkiem, całkiem przyjemnie. Nie wszędzie trzeba jakoś tak głęboko złazić. Tutaj jest. Ja sobie zaznaczę set temp, żeby wiedzieć, w którą stronę plus minus.
Dobra, udało mi się tak w połowie odcinka wrócić z Netheru. Jest nieźle, jest naprawdę nieźle. I na razie coś obstałem, że sobie podzielę to na dwa odcinki ze względu na to, że nie ma co się śpieszyć. Ja chcę robić, wolę ich zrobić troszkę więcej, troszkę luźniej niż żeby się spinać. No i teraz będziemy potrzebowali Silk Toucha, bo będziemy musieli zejść do kopalni. Ja ją trochę oświetliłem, to też było widać na tych przebitkach, które wam zrobiłem, no bo ich tam trochę było. Jak już mówię, półtorej godziny latania w tej i we w te, robienie tego i tamtego. Nie wiem, jeszcze udało mi się wyfarmić mending już na narzędzia przynajmniej, nie? Mam na miecz, siekierę i łopatę, zostało jeszcze na łuk, na trójząb, elytrę i pełną zbroję, więc trochę tego zostało. Fakt faktem chcę w przyszłości sobie przeprowadzić villagerów gdzieś tutaj bliżej, ze względu na to, że no będzie mi łatwiej z nimi tradować na pewno. Aczkolwiek na razie korzystam z tego, co mam, bo wiecie, jeszcze nie wiem do końca, jak je przeprowadzić, muszę zobaczyć, czy może uda mi się użyć trochę takiego, powiedzmy, triku. Trochę zcheezuję za pomocą modów po prostu, bo jeśli dobrze pamiętam, da się przenosić moby za pomocą łódki, jak się siedzi w łódce i używa się Waystone'a, więc może w ten sposób uda mi się przenieść tutaj villagerów. Ale to na tym się nie skończy pewnie moja przygoda z tym wszystkim, bo będę musiał przecież przygotować obóz pracy. Więc wiecie, no łatwo nie będzie. Rzekłbym, że lekko nie będzie, ale to wiecie. Od razu tam, gdzie nie oświetlone, to sobie oświetlę, bo jak już mówiłem, chciałbym tą dziurę w ziemi zaangażować jakoś w przyszłości.
Więc staram się, żeby tutaj nic mi później nie przeszkadzało. A zwłaszcza te moby, które... Jak widzicie, byliśmy tu na przebitkach na pewno, bo tutaj diamenty kopałem i to całkiem dużo. I tego nie wyczaiłem wcześniej, dosłownie byłem tam. I biegałem tutaj, tutaj i tego nie wyczaiłem, ale teraz wyczaiłem i z tego co rozumiem, dokładnie, mamy spawner zombiaków, dzięki czemu będziemy mogli zrobić sobie bardzo przyjemną farmę na górze. Gdzieś właśnie w takim, schować się w jakiejś budowli, zrobić sobie, nie wiem, nawet okno czy coś, zrobić sobie jakąś taką wieżę, gdzie oni będą, wiecie, płynąć do góry, będą spadać, dostawać damage. Naprawdę bardzo mnie to cieszy, bo zasadniczo nasz rozwój jest coraz szybszy, dzięki czemu ja się czuję trochę pewniej i będziemy mogli na pewno skorzystać, pójść do Netheru za niedługo. Głównie po to, żeby zdobyć... To jest w ogóle też z moda. Friends and Toes. Bodajże tak się nazywał ten mod. Ten też. On dodaje moby, które nie zostały dodane podczas głosowań, w sensie, wiecie, jakieś tam blazy dodatkowe i tak dalej, więc mamy tutaj troszkę nowości na pewno, mamy trochę powiewu świeżości na pewno też, bo staram się robić wszystko, żeby was chociaż trochę zaciekawić tą serią. Mi się gra fenomenalnie na przykład, szczerze muszę przyznać. Pierwszy raz od dawna, bo normalnie w tym momencie ja już bym pewnie starał się na siłę budować domek i w ogóle. A ja sobie robię to wszystko na spokojnie, mogę sobie trochę pobiadolić do tego komputera i jest super. No więc mimo wszystko w 20 minut trudno jest zrobić czegoś więcej, więc wiecie, ja będę nagrywał tak mniej więcej te 20 minut. Jak już mówiłem, będę mieszał te odcinki. Jak będzie coś takiego typu budowanie czy planowanie chociażby budowania, to i tak będą dłuższe odcinki, ale takie odcinki, gdzie my sobie biegamy, coś robimy, to będą po 20 minut, będą w formie update'ów, będziecie mieć tam wrzucane właśnie takie przebitki z tego, co robię w międzyczasie. Powoli będziemy tą... I to pierwsze odcinki takie będą, w sensie te odcinki teraz są takie, ze względu na to, że no ten postęp ogólny, no można powiedzieć, że jest duży, no bo <laughs> mamy ten mending i tak dalej, ale większość z tych rzeczy to jest stanie w miejscu i wiecie, i grindowanie, dlatego wycinam wam to. Tak samo jak chodzenie później i skakanie tylko za diamentami, to też nie było do końca ciekawe, więc uznałem, że zrobię to w formie takiej przebitki zamiast odcinka, ale jak już zaczniemy sobie budować i będą te godzinne, może półtora godzinne odcinki nawet. Alex mnie zabije, bo on ogląda zawsze od początku do końca. Będzie oglądała to na raty najwyżej. Ale jak już będą takie dłuższe odcinki, no to wiecie, to nie tylko tak, że będę budował przez półtorej godziny i będę z wami gadał, będę też wtedy robił jakieś wycieczki. Jak widzicie, mamy kawałek świata odkryty, ale tutaj jest całkiem dużo świata odkrytego, nieodkrytego. A nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy zauważyliście w modach, już wam spróbuję pokazać ten, bo dodałem też z tego co wiem, <laughs> dodawałem to parę godzin temu, ale no jednak mimo wszystko powinny się pojawiać też nowe struktury. Ale nie widzę ich tutaj teraz. O, tutaj macie Towns and Towers. No nie wszystko się tutaj w sumie pokazuje tak naprawdę, ale, bo jest 59 modów, ale jak przeliczycie to nie jest 59 modów na pewno. Tam w 100% w stanie się was zapewnić. Ale dodałem struktury na pewno. Zrobiłem trochę, żebyśmy też, mówię, jak się trochę bardziej wyposażymy. Pozdrawiam pana na motorze. Naprawdę, pozdrawiam pana, bo on będzie teraz tak w kółko jeździł tam i z powrotem, więc wiecie, to nie jest tak, że on sobie jedzie i w trasę. Nie, on sobie robi, za 15 minut będzie z powrotem jakoś plus minus. On tak sobie w kółko właśnie jeździ, bo się szpanuje tutaj po osiedlu. Nie lubię takich ludzi. No ale w przyszłym odcinku, ten już przyszły odcinek będzie dłuższy, więc ja go będę musiał sobie trochę bardziej przygotować jednak mimo wszystko. Więc on, nie wiem, czy on będzie na czas. Ja ten odcinek nagrywam na sobotę albo na niedzielę, jeszcze nie jestem pewien. Jeśli dobrze pójdzie, to zrobię tak, że w sobotę i niedzielę będzie odcinek i w niedzielę będziemy budować właśnie naszą farmę. Ja też muszę pójść po ametyst, bo mamy go no całkiem dużo, ale nie za dużo, bo będę chciał zrobić ten właśnie przygaszone szkło, tainted glass, przyciemnione, o. I wiecie, i postawimy sobie jakąś wieżę, może gdzieś trochę dalej od tego tutaj głównego domku. I no tam będzie nasz spawner, będziemy sobie tam mogli farmić expa, przez to enchanty będą bardziej rozwinięte. A jeszcze z rzeczy, które dodałem, nie wiem, czy zauważyliście, przy moim pasku jest diamentowa siekiera i jak ją wezmę do ręki, to ona stamtąd znika i trafia mi do rączki, a wtedy na plecach pojawia się mój miecz. Jest to ogólnie moim zdaniem fajny feature. Względu na taki wyglądowy bardziej. Jakby nie patrzeć. Ja się staram głównie, żeby ta seria była taka imersyjna, nie? Wiecie, żeby tu się działo coś, jak najbardziej działo coś, ale żebyśmy też poczuli, że my to gramy. Wrócił szybciej niż myślałem.
Motor, motor! Jak najbardziej. Oczywiście też, jak już mówiłem, staram się, żeby to było imersyjne i ciekawe. Dlatego mam w planach pewną niespodziankę, której się przekonacie zapewne niedługo. Powiedzmy na 70 subskrypcji, to jest naprawdę niedaleko, brakuje nam 2 subskrypcji. Tak swoją drogą, pamiętajcie, że brakuje nam tylko 12 subskrypcji? Nie, czekajcie, 32 subskrypcji do tego, żebyśmy zaczęli serię horrorową, więc jak jesteście zainteresowani mną, który drze ryja ze strachu, no to zapraszam do subskrybowania ogólnie. Łapka w górę też by się przydała, żeby podbić trochę zasięgi, bo wiecie, to zawsze, zawsze motywuje, mimo że jakoś mnie tam to średnio obchodzi, bo jestem nastawiony na to, że kanał będzie się rozwijał w normalnym tempie i kiedyś będziemy troszkę więksi, ale aktualnie, no wiecie, jeszcze się nie wyświetlam tak bardzo. To jak zostawicie łapkę w górę, to będę się wyświetlał bardziej. Jak widzicie, z wyprawy do dżungli z poprzedniego odcinka mamy tutaj cocoa beans, choco beans, kakaowe fasolki. No i mamy też hot kakao po prostu, będę mówić po polsku, nie umiem angielskiego. Mamy też pieczony albo smażony, chyba smażony bardziej. Frit to jest smażony czy pieczony? Smażony ryż. Tak, dokładnie, fried. <laughs> Nienawidzę tego, że nie umiem angielskiego. No coraz więcej mamy tych gotowych, jakby wiecie, tego jedzenia takiego gotowego, co mnie to po części cieszy, bo jak najbardziej, wiecie, to i mimo, że to jest coś, co nie zmienia nam jakoś szczególnie rozgrywki, to chciałbym spróbować wszystkiego stąd, jakby wszystko stąd zrobić. Odblokować każdą recepturę, zrobić sobie wszystkie chociaż po jednym. W sumie jak już tak mówię, że chciałbym, chciałbym, no to czemu by nie zrobić kolejnej rzeczy, czyli kurczaka. Okej, czy zróbmy tak. Pyk, pyk. Jak się robi? Jak najbardziej. Jak widzicie, tutaj też za pomocą fortuny pozbierałem troszkę z takich surowców metalicznych. Jak widzieliście, jak odkładałem tutaj rzeczy, to też mamy troszeczkę diamentów. No, pogrzało mnie troszkę, no ja wiem, widzowie, aczkolwiek to z czasem stąd zniknie zapewne, więc nie musicie się <laughs> martwić. Ja bardzo szybko tracę diamenty. Zwłaszcza jak idę do Netheru. Bo musicie się poczekać troszkę.
Ale spróbujmy może... Czekajcie, ja mam, dobra. Spróbujmy może... 20 minut odcinka właśnie wybiło, a ja jeszcze mam do wrzucenia wstawkę. Dobra, w przyszłym odcinku od razu na starcie w nocy spróbujemy spotkać jakiegoś mutanta i go pokonać, żeby to wiecie, nie było zbyt nudno. I jak się nie uda, no to się nie uda, a jak się uda, to się będzie fajnie, ale i tak w przyszłym odcinku budujemy też spawner, więc dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. Jak się spodobał odcinek, to pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji, a to było na tyle ode mnie. Na razie i cześć.